Do targów Poznań Motor Show już coraz, coraz bliżej, już niespełna miesiąc, a naprawdę to 3-4 tygodnie nas dzielą. To wielkie święto motoryzacji, mała zajawka karawaningu, ale więcej na ten temat powiedzą i więcej tajemnic zdradzą nam Michał Dublaga i Mateusz Fąfara.
Cześć, cześć.
Zespół, który pracuje nad promocją targów.
Dokładnie.
Chłopaki, to teraz Mateusz w ostatnim naszym wejściu, w ostatniej zapowiedzi mało szczegółów zdradził. Może wy teraz zdradzicie więcej.
Dokładnie tak. Możemy już poinformować o pierwszych wystawcach, jacy pojawią się na Poznań Motor Show. Szczególnie interesująco zapowiada się salon samochodowy, bo będą takie marki jak Mazda, jak SsangYong, jak Mercedes, marki z grupy Volkswagen oraz inni wiodący producenci samochodów. Marki to nie wszystko, będą również premiery. Marka SsangYong pokaże po raz pierwszy w Europie swój najnowszy model SUV-a, czyli Torresa. Ponadto czekają nas aż 4 polskie premiery od Mazdy, która zabierze ze sobą takie modele jak MX-30, jak jubileuszową edycję Mazdy 6, jak CX-60 oraz CX-5. Także będzie na pewno co oglądać.
Jeśli chodzi o Mazdę, to będziemy mieli pełen przekrój, bo tutaj zarówno będzie pokazany elektryk, jak i SUV, jak i co ciekawe samochód z napędem diesla, co w Mazdzie jest bardzo rzadkie i to jest pierwszy sześciocylindrowy silnik w ogóle w gamie Mazdy, także również dla fanów diesla coś będzie z absolutnych nowości. Też będzie cała gama tutaj od grupy Carlik, czyli wszystkie marki typu Peugeot, Dacia, Renault, jak również duża gama Carlik Luxury Cars, czyli tych super samochodów.
Prawda.
Będzie w ogóle pawilon numer 6 nazwaliśmy właśnie pawilonem Super Cars i Hyper Cars. Będzie tam jakieś 70 do 80 modeli super samochodów różnych marek. Tutaj ekipa Positive Ways pokaże dużo modeli. Będzie też marka Turismo, będzie Autoklinika ze swoimi super też tuningowanymi samochodami, 7PL, czyli oficjalny dystrybutor Brabusa. Także tutaj też te przerobione. Reaktywujemy coś, co nazywało się kiedyś areną wideoblogerów, teraz strefa wideoblogerów, bo oprócz tego, że oni sami się pojawią, to też zachęcamy ich do tego, żeby pokazywali swoje auta. Także Kickster pokaże dwa swoje samochody. Jeden to będzie Mustang, a jednego jeszcze nie zdradził, powiedział, że będzie to perełka z jego wypożyczalni. Także niedługo pewnie więcej wiadomości. Będzie też z nami Karolina Pilarczyk, czyli mistrzyni Polski w drifcie. I jej nowy samochód, jeszcze go nie widzieliśmy, bo jego oficjalna premiera jest za 3 tygodnie, natomiast taki pokaz dla szerokiej publiczności będzie właśnie u nas w Poznaniu. Pracujemy też nad kolejnymi gośćmi, będą też goście w strefie motocyklowej, bo o tym też nie mówiliśmy, będzie cały osobny pawilon motocyklowy, tam będzie osobna scena i tam będą goście ze strefy motocyklowej, stanterzy, podróżnicy motocyklowi.
Tak, jeszcze a propos salonu motocyklowego, tam również kilka ciekawych marek, tam również pojawi się grupa Carly, która pokaże modele Hondy, Kawasaki oraz MV Agusta. Będzie również ekipa Speed Ladies, która pojawi się w ramach salonu motocyklowego. Michał wspominał o stancie, tam między innymi pokaże się Stanter 13 oraz ekipa pozostałych stanterów, których można było zobaczyć w zeszłym roku. Co ważne, oni będą przez wszystkie 4 dni targów, także również podczas pierwszego Media Day będzie można zobaczyć ich pokazy na Placu Marka. Oprócz tego czekają nas również takie atrakcje związane chociażby, które pojawią się w czteropaku, między innymi pawilon technologii motoryzacyjnej, gdzie pojawi się fabryka Volkswagena, tuning i detailing, który pojawi się w pawilonie 5A, Automobil Klub Wielkopolski, który świętuje w tym roku swój jubileusz i zaprezentuje się w pawilonie 8. Tak więc tych atrakcji jest mnóstwo, 9 pawilonów wypełnionych po brzegi atrakcjami, więc w porównaniu z poprzednim rokiem jest to niebo a ziemia, także serdecznie zapraszamy do tego, aby wybrać się na Poznań Motor Show, bo na nudę na pewno nie będzie można narzekać.
Nogi będą boleć, jak żeby przejść te 9 pawilonów, to rzeczywiście trzeba będzie się trochę nachodzić.
Tak, myślę, że tak. Mateusz nie wspomniał też o pawilonie z karawaningiem. W pawilonie 7A będziemy mieli wystawców z branży karawaningowej. Oczywiście będzie to swego rodzaju zajawka przed naszą główną imprezą, która jest na jesieni. Tak więc jeden pawilon poświęcamy karawaningowi, bo tak naprawdę przy tym ogromie motoryzacji tyle możemy poświęcić karawaningowi. Motor Show to jest motoryzacja w każdym wydaniu i tutaj chcemy, żeby każdy znalazł coś dla siebie, natomiast wiadomo, że ta nasza wiodąca impreza karawaningowa jest na jesieni i Caravan Salon Poland. Na pewno będzie bardzo różnorodnie w tym pawilonie karawaningowym, bo będą zarówno duzi wystawcy, duzi producenci. Dzisiaj potwierdziliśmy grupę Elcamp. Niedługo będziemy mogli więcej powiedzieć też o Cargo, o centrum kempingowym czy o ProCampie. Rozwiązania takie jak na przykład oferuje Allcamp, czyli Allboxy. Będzie też Celcamp, Polski Caravaning Campers, czyli nasi partnerzy. Także tam również będzie bardzo różnorodnie, będą i kampery, i przyczepy, i kapsuły.
A zatem zapraszamy do Poznania w dniach.
Od 30 marca do 2 kwietnia tutaj w Poznaniu na Międzynarodowych Targach Poznańskich. Poznań Motor Show.
Oj, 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 będzie się działo. Bilety gdzie możemy kupować?
Na bileterii to bilet, bilety online. Dla kogoś, kto woli bardziej tradycyjną ścieżkę, będą też bilety w kasach.
A zatem zapraszamy do Poznania 30 marzec, 2 kwiecień, Międzynarodowe Targi Poznańskie.
Zapraszam.
Zapraszamy.